Siemano, witam was w kolejnej części gry Imperator Rome. Grając tutaj dalej Galią, albo tworząc Galię tak naprawdę, bo na razie grając Armoriką. Mam nadzieję, że u was też tak gorąco, bo jak prawdziwy Polak muszę trochę ponarzekać, że nie tylko ja tak umieram, chociaż z drugiej strony przecież wszyscy wiemy dobrze, że lepiej jest taka pogoda niż miałaby być zimno. Dobra, pogadaliśmy sobie trochę o pogodzie, więc może pogadajmy sobie trochę o grze. Więc wystartujmy czas. W tej przerwie, która pomiędzy odcinkami gry oczywiście nie ruszyłem w żaden sposób, ale co zrobiłem, to wybudowałem, może to coś źle opowiedziane, ruszyłem z, jak to się, moi drodzy państwo mówi, z budynkami, żeby je rozporządzić. Okej, wojna domowa. No my tak naprawdę za wiele teraz robić nie będziemy. Tutaj chyba trochę się UI powiększyło w grze, tak się trochę wydaje, nie wiem, czy mi się wydaje, czy nie, ale powiedzcie mi, czy to jest na plus, czy na minus. No niestety miałem robić materiał, wpuszczać w poniedziałek, później we wtorek i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dopiero w środę teraz coś robię. Z prostego względu, moi drodzy, iż ponieważ gdyż niestety organizowałem po części jedną taką wyprawę, czyli zlot dziewiątej kohorty, taką kryptoreklamę zrobię, ale to jest mój kanał, to mogę robić co chcę. Więc zlot odbędzie się na Mazurach. I tak naprawdę z chęcią ugościmy wszelkie chętne osoby, tylko się po prostu na nas zgłoście. A teraz pytanie, dlaczego wy tak tutaj umieracie? Wy umieracie, okej, to ma to może sens, chociaż nie powinniście. Okej, pójdźcie tutaj. Więc co do zlotu, to mam nadzieję, że część zobaczę, a część mam nadzieję, że po prostu, jak to najprościej powiedzieć, zobaczymy się na miejscu i będzie jakiś filmik też z tego, żeby pokazać, jak się bawimy. Co prawda może to być trochę też i zły pomysł, bo mogą być skutki opłakane tego. Ale to będziemy się przejmować później o tym. No dobra, przemieszczamy te jednostki. Trade tam wchodzi, widzę, że pieniążki będą musiały ładnie... O, bardzo ładnie z tego płyną. Więc jesteśmy takim trochę, nazwijmy to, mocarstwem trade'owym. Chociaż to gramatycznie w żaden sposób nie brzmi poprawnie.
500 to, no ładnie, ładnie. Z tym manpowerem to naprawdę lekcje odrabiamy wzorowo. Wzorowo, powiedziałbym, odrabiam tą lekcję i naprawdę nam szybko zaczyna rosnąć. Pomimo tego, że mieliśmy wojnę, która nam też trochę osłabiła ten manpower, to już wyglądamy na dosyć stabilną sytuację. Okej. Jak najbardziej. O, okej. I teraz tak, mamy jakieś Scorn Families już, bo pewnie ktoś umarł, albo jakaś tam rodzina się pomyliła. O, Jesus. Okej, zobaczmy. Kogoś tu brakuje. No okej, to będziemy musieli na pewno z tej rodziny kogoś tu wybrać. Jak wy się nazywaliście? Jakaś... Jak wy mówiliście? Epakti, okej, Epakti. Epakti, dobra, szukajmy z tej rodziny Boy. Epakti. No. Uspokójcie się, no i bardzo dobrze. Już nie są poddenerwowani faktem. Zobaczmy, czy tutaj nie, kohorty się nam nie budują. To też dobrze, bo bałem się, że tak też i będzie. 150, więc nie musimy już iść w ten manpower. Możemy teraz pójść. To by było bardzo ładne rozwiązanie, bo byśmy mogli szybko aggressive expansion zmniejszyć. Ale czy potrzebujemy aż tak szybko? To i tak nam już szybko zeszło. Już nam 4 punkty, 4 punkty zeszły. Więc ja wolę wziąć to w Research Power, Population Growth, to też jest bardzo fajne. Ale to weźmiemy troszkę później. Jeszcze Commerce nie potrzebujemy wcale. Research Points. Trochę researcha zboostujemy. Tutaj widzę, że jakaś wojenka się toczy na południu. No, aż ma w ogóle jakby... Tutaj sojuszów ma narąbanych jak aż za dużo. Dobrze. Tutaj możemy sobie wybrać. Co by tu wybrać? Hot Trim Cost, Monthly Tyranny. Fajne, ale nie potrzebujemy, bo tyranii akurat teraz nie mamy i chyba nawet nie będziemy próbować i ją wzmacniać. Streamer Discipline. Ha, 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 ha. Nic takiego naprawdę. Create Road, Road Cost. Okej.
No trochę ich mamy, więc może obmniejszmy to. Ale to jest creating, więc tutaj się nie powinno nic zmienić. Zostawimy, bo to możemy teraz, mając tak dużo trade route'ów, może to nam trochę być, ale szczerze mówiąc to nie był taki najlepszy mój wybór. Mogłem wybrać troszkę inaczej. Interesting. Ile wy chcecie? 500, tak? Za takie coś. No dobra. Z chęcią skorzystamy. Jeszcze skorzystamy. Research, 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 research. Boostujemy. Bo nie jesteśmy w tym mocni. Trade z chęcią i spadaj. Dobra. 11 punkcików. Schodzi to, schodzi, nie ma się co martwić. O, tutaj widzę, że trochę ten się jednolici tam. Wielka Brytania, America gets, ok. Nie, citizens, bierzemy. Możemy teraz for defense, streamer discipline, 999. Capital Roads plus 1, Monthly Tyranny, nie, Rural Property Gain. To dosyć fajne, bo mając tych krótkich rulerów, to trochę nam to też pomoże, bo się będą dosyć często zmieniali, więc taki buścik przyda się, w szczególności, że nie zawsze przecież wojnę musimy prowadzić, która będzie ich, jakby nazwijmy to, wzmacniała. No dobra, możemy tak powolutku sobie myśleć o jakiejś chyba wojence. Nie wiem, czy nam się tutaj uda coś jeszcze zrobić. Convince for Civic, ok. Ok. Ok, czyli możemy ten wziąć albo Civic. A Civic to jest co? Zobaczmy. Civic to będą Building cost, tax. Ok. W żaden sposób nam to nie przeszkadza. Nie. Zobaczmy. Takim fajnym łupem myślałem, że będzie to. Ale trochę tych tutaj sojuszy będzie. A może wy, a może wy, a może wy jesteście już jakimś. Uuu, mój Boże. No to taki dosyć, dosyć mocny zbitek. Military Tradition. O, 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 o. Chcę, chcę. I od razu jest boost. Election soon. Bardzo dobrze. Declare. Ok, zobaczmy. Ok, lacking of a government.
Fajnie, ale zróbmy inaczej. Technology. Zacznę tutaj przede wszystkim, bo tu może nam kogoś brakować. Ósemka jest ok. Tu mamy kogo? Tu mamy, o właśnie. I tu wolałbym tą ósemkę zarzucić. Tutaj mamy same sieroty, więc to nic nie zmieni. Religious. Piątka na ten. I teraz możemy tu kogoś rzucić w taki sposób. I to ma trochę więcej sensu teraz taki manewr, bo jednak technologia dla mnie jest w pierwszej kolejności najważniejszą z tych Country Suggestion. Okej. No dobra, zobaczmy tutaj. Czy wy staliście się takim dużym graczem? Has, okej. Oh, wow. Interesting. Has a military access. Okej. No casus belli. Dobra, więc co robimy? Robimy cancel military access. To jest pierwsza sprawa. Teraz zobaczmy, czy byśmy mogli wypowiedzieć wojnę. Możemy wypowiedzieć wojnę i ile oni mają kohort? Aha, to jest 99? O mój Boże. Ach, bo oni są z nimi, tak? Tutaj w tym sojuszu. Ale oni chyba by tutaj nie dobrnęli do nas tak szybko. No myślę, bo to mogłoby być ciekawe rozwiązanie. Coś. I oni są w stanie wojny. Czekajcie, z kim oni są w wojnie? Z kim wy jesteście w wojnie? Jeszcze raz, na megazumie. Aha, dobra, jakiś mały popierdółka. To jest bardzo łakomy kąsek, w szczególności, żebyśmy połączyli nasze tutaj kraje. I też to zrobimy. Dobra, no to ile mamy? 109 na ich ile kohort? 31. My good sir, I advise you to. Okej, a dlaczego tak jest? Forcing through the Senate will increase tyranny. Okej. The Venture Vessel. Okej. Nie, dobrze, rozumiem, rozumiem. Okej, mam pomysł, jak to zrobię. To więc teraz tak, na początku przerzucę armię na południe.
No mógłby tak, no chociaż mówię, że mogłoby tak nie przerzucać tutaj na mapie ich, ale z drugiej strony pewnie to też służy do tego, żebym wiedział dokładnie, gdzie te wojska są. I zrobimy to tak. Zrobimy to tak. I zrobimy to tak. Zrobimy to tak. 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 Wszystko mi pasuje. Kasa, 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 kasa leci jak szalona. Manpower też, więc wszystko mi się zgadza. Dobrze. Więc teraz co możemy zrobić, to zrobimy tak. Influence action, nie. Covert action, tak. Fabricate claim. Yes, please. Więc claim już fabrykujemy. Economy bierzemy sobie od razu na środkowe, później sobie zboostujemy. Co ja mówię? Od razu boostujemy. Maintenance wrzucamy. Wages na środek. I cały czas to wygląda OK. Dobra. Więc już się możemy tutaj przygotowywać dość mocno do wojny. Oni i tak tutaj wysyłają, widać, cały czas wojska. Dobrze, zobaczmy. Steering supply limit. Reinforcement speed. Okej, interesuje mnie to, interesuje mnie to. Dobrze. Więc tutaj nam się morale zbiera dosyć szybko. Zobaczmy. Cały czas Senat nie chce za bardzo. Morale Tfuteraniana wpadnie na piątkę. Kurde, no szkoda. A zobaczmy, czy możemy coś tutaj zdobyć, żebyśmy zdobyli tutaj większe poparcie? No nic nie możemy za bardzo zrobić, po prostu nie są za bardzo chętni. No tak, po prostu no nie są chętni, tak? No ale co, lecimy z tą wojną. Trochę może zwolnimy tutaj tempo. Te jednostki nam tutaj jeszcze nie doszły do końca, prawda? No nie. Sobie tak pozwoliliśmy, ale to nie tak do końca wygląda.
Okej, no dobrze. No dobrze, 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 dobrze. Tu są ich jednostki. Dobrze. Gdzie są nasze? Nasze jeszcze podróżują z południa. Ale tutaj na razie nie jesteśmy zagrożeni. Róbmy swoje. One pops died. Ok, one pops died. Whatever. No to się tutaj idziemy do północy, będziemy to łączyć. Dobrze. To 15, to też ją zaraz sobie obrócimy trochę w innym kierunku. No tutaj ich idzie. Dobra. Wszystko seteczki, więc to pójdzie nam, powinno pójść nam jak po maśle, bo to wszystko są zwyczajne tile. Dobrze. Okej, zobaczmy. Ta siódemeczka idzie tutaj. No to dziesiąteczkę wysyłamy tutaj. Z chęcią możemy tutaj sobie pomanewrować, jak tak bardzo chcę. Wysyłamy ciebie tutaj. Dyszka, okej. Tą dyszkę już ją tutaj przesuwamy. Dobrze, na razie to wygląda ok. Nie perfekt, ale ok po prostu. Po prostu ok, można to nazwać. Nie, dwa zostawimy tutaj, a ciebie weźmiemy tutaj. Dobra, łączymy powoli tile. Dobra, tutaj siódemka, ona coś tu przejmuje, tak? Widzę. Fort, ale zaraz się pewnie wycofa. No bo się nie wycofa, będzie chciała walczyć. No i dobrze. Odważny jest. Gratulacje mu za to. Trochę manpower nam topnieje. Ale nie jakoś straszliwie, żebyśmy tutaj byli przerażeni tym faktem. No i dopadliśmy ich tam, więc brawo my. Ale nie podnieca mi się za bardzo, bo to żaden wielki sukces. Dobrze. Okej. Okej, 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 okej. Ja nie mam telefonu, okej, okej. Uff. Tak tutaj myślę, żeby tutaj nic, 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 nic nie przegiąć. Okej, coś tu przejmują, to nie nasze. Dobrze, dobrze, to na razie wygląda spokojnie, wygląda bardzo nawet spokojnie.
Very well. Okay. Okay. Rika owns military faction two favors. This will reduce the value by one. Okay. Nie chcemy mieć za bardzo dużo tych rzeczy, które będziemy krewni komuś. Nie, moi drodzy, ja trochę więcej od was będę potrzebował. Bo ja jeszcze tutaj tych terenów trochę mogę zagarnąć sobie. Pozwolić na zagarnięcie. O tak. Interesting. Dobrze, accept. Z wami do wojny nie będę chodził, bo wy i tak jesteście za daleko. Tu jest Rzym. Czy to przypadkiem Rzym przejmuje? Occupied? Nie, dobrze. Myślę, trochę to tak, trochę mi to nie pasowało w moim takim dłuższym planie, bo po prostu chcę tą Galię stworzyć, a Rzym by mi w tym bardzo przeszkodził, zajmując te tereny. No dobra. Więc tak naprawdę to jest biczowanie to, co teraz robię, bo oni jakichś większych szans tutaj na to już nie mają, na ten konflikt. Okej. Nie, dziękuję. Ten fort, jakbym przejął, to jest możliwość, że poszłoby wszystko jak z płatka. Zobaczmy. Okej. Dobrze, dobrze. Nie, to zróbmy tak. Żeby... Okej, bardzo fajnie. I wy właśnie zajmujesz tutaj tą... Wszystko na razie wygląda dobrze. Rozłożenie po tych tilach jest całkiem rozsądne. Nie ma tutaj chyba żadnej jednostki, która się po prostu jest źle spożytkowana. Tutaj od północy coś się dzieje. Zobaczmy na naszym terenie. Jest bezpieczny. Coś tutaj się dzieje, to nie na naszym terenie. Więc jest spoko. Jest spoko. Wszystko to wygląda dosyć, dosyć, dosyć logicznie i spokojnie. O, ale nie do końca wszystko, bo jednak tutaj mieliśmy niespożytkowaną jednostkę, która stała luz. I tu mamy kolejną. Więc dobrze. Zaraz będziemy musieli wycofywać już jednostki stąd. Tak jak tą. Na nasze tereny native'owe, żeby nie tracić tutaj w żaden sposób manpowera. Tak samo jak tutaj. Bo to jest największym chyba z grzechów stracić po prostu tak manpower, bo to jest głupota po prostu, czysta głupota. I takie trochę też lenistwo.
28 punktów. Więc tu będzie ciekawa sytuacja, zauważyłem jeszcze jedna, bo my będziemy mogli podbić wszystkie tereny na ich terenie, a i tak będziemy do tyłu z punktami ze względu jednego, ponieważ oni mają sojusznika i ze względu na to, że posiadają tego sojusznika, będą uważali się za nację, która nie przegrała tego konfliktu, tak? Więc teraz zobaczmy sobie, jakbyśmy chcieli z nimi rozpocząć pokój, co byśmy mogli ugrać. Więc automatycznie moglibyśmy zrobić to, tak? Możemy zrobić to. Szczerze mówiąc, to dość dużo możemy tutaj ugrać. W sumie ich cały ten teren. No okej. Tutaj nigdzie nie dojdziemy. Musielibyśmy się przetoczyć przez parę dobrych krajów, do których nie dostaniemy na pewno akcesu. Więc na razie zakończmy na tym. Aggressive Expansion zmniejszymy sobie. I tak wygląda Armorika, moi drodzy. Kolejne tereny. Połączyliśmy tutaj ten szczebel. Wydaje mi się, że naprawdę robi to wrażenie teraz, to państwo. Weźmiemy ekonomię sobie od razu. Army Maintenance na dół. Fort Maintenance. I wait. 80, ok. Zaraz już będą nam trade'y wpadały też, więc poczekajmy chwileczkę. O właśnie, ta kaska zaraz będzie wyglądała troszkę inaczej. Manpower powinien też równie dobrze już się zwiększyć, ale nie wiem, dlaczego to się nie dzieje. Już jest dodatni, więc okej. O właśnie, wpadają nam trade'y już, które zostały zerwane podczas tego, iż prowadziliśmy wojnę. No i przyjmujemy jak leci, bo nie będziemy tutaj określać dokładnie, z kim chcemy, z kim chcemy. Supply limit. Bierne minus 2. Bierne minus 2 chcę, jak najbardziej. Weszło, o, bardzo dobrze. Więc to szybko sobie zbijemy tą liczbę. I zobaczmy teraz, jak to wygląda. Mamy sytuację następującą. Kohorty mam rozłożone, tak, po tych terenach mamy. I to dość dobrze. Trani, no niestety trochę nam tutaj się pokotłowało. Ale nie jest aż tak tragiczne, bo to sobie jeszcze jakoś ułożymy. O mój Boże. Jesteśmy tak dużym krajem, że teraz tak będzie niestety. Lose popularity. Okej, nie ma sprawy. Hold games.
Okej. America Pay, ok. America Lose, ok. Lose Personality, ok. Nie musimy tego wcale robić. Nie musimy wcale tego robić. Dobrze, teraz zobaczmy sobie na ten ułożenie. No dobrze, no to tak naprawdę stanowimy taki pępek tutaj tego miejsca. Zobaczmy, jak to wygląda z popsami. Czy dogoniliśmy ten Rzym? Gonimy ten Rzym jak głupki, ale cały czas nam troszkę brakuje. Ale na pewno... Uhuhu. No panowie, to ładnie sobie pozwalacie. No ale dobrze, nie zazdroszczajmy im. Fajnie tak mogą. My na pewno jakoś sobie to też odrobimy. Więc tak, Unrest nie musimy. National Pops Growth. Ja myślę, żebym teraz to wziął. Jednak to jest już ta pora, że moglibyśmy trochę tutaj wspomóc. Mamy trochę tych miast, więc mogło być to mocne. Okej. Kartagina tutaj chyba wojnę swoją przegrywa, z tego co widzę. Więc ciekawa sytuacja. Chcę wziąć... O, no tak, chciałem to wziąć. Okej, nie, wcale nie tak, nie wcale tak przegrywa. Po prostu tak to może trochę wygląda. Zobaczymy, jak tu się to potoczy. Na pewno my swoje tutaj też zrobiliśmy. Zobaczmy. My cały czas tych kohort nam się nie zwiększa liczba. I całkiem spoko, bo nie potrzebujemy wcale więcej. Na ten moment oczywiście, nie ma takiego zagrożenia. No to pieniądze zrobimy. Okej. Okej, w ten sposób, tak? Jak mamy tylko kasę stracić, to naprawdę mi to w żaden sposób jakoś to nie ziębi. No dobrze. Więc poradziliśmy sobie z tym odcinku. Dokonaliśmy kolejnej wojny, do kolejnych podbojów. Manpower już tam stabilnie rośnie, więc tego problemu się pozbyliśmy. Kasy mamy po dziurki. A szkoda, że nie ma jakichś lepszych budynków do budowy. Punktami pewnie, no właśnie. Jesteśmy spokojnymi liderami. Nasze państwo naprawdę od Mare Centurium aż do Mare Germanicum się ciągnie, tak? Więc ta granica jest już naprawdę długa. I teraz przyszłaby pora, żeby trochę jednak tutaj to jednolicić, tak? Bo zobaczmy to decision sobie jeszcze. Pozwolę sobie tutaj zobaczyć. Pozwolę sobie wziąć tutaj Gaul. No i trochę tych terenów gaulowskich mamy, bo to też był teren gaulowski, więc fajnie, że go tutaj sobie zrobiliśmy. No potrzebujemy trochę terenów tych tutaj, tak? No i jeszcze trochę częściej będzie to trwało. A na razie żegnam was i dziękuję, że ze mną dzisiaj byliście. I pozdrawiam. Czy dzisiaj zrobię materiał z Wiedźmina? No nie wiem, bo dopiero tak wracam po tym organizacji tego zlotu, więc trochę tutaj mi czasu zajęło. Ale jakby co, to pamiętajcie, możecie mi pomóc. Tam jest gdzieś tutaj na dole subka do mnie. Dajcie ten guzik, pomoże mi to bardzo. Na razie, siema mordki, hej.